Czy z 8-godzinnej baterii Parkside i kawałka drutu damy radę zrobić sobie starter do auta? Fajny trik, szczególnie na stare auta. Mój 20-letni Passat spokojnie odpalił. Przypomnę tylko, że to jest B5 1.9 TDI, także też z tym rozruchem nie jest tak łatwo. Wczoraj mi się trafiło dokładnie to samo, tyle że nie miałem naładowanej baterii, więc jeżeli nie mamy naładowanej baterii jednej, no to wtedy musimy się podzielić, także bierzemy sobie z jednej baterii z drugiej, tu minusik, tu minusik, plusik, plusik. Pamiętajcie, plusik dajemy do akumulatora, oczywiście do pozytywnego bieguna, a minusik najlepiej gdzieś do jakiejś metalowej obudowy silnika bądź auta. Pozdrawiam!